W dzisiejszym odcinku jesteśmy w 99 nocach w lesie i w tym odcinku oswoimy sobie mamuty i zrobimy z nich armię, żeby zabijać po prostu wszystkich kultystów. Zobaczymy, na ile hitów one zabijają wszystkich i jak szybko i jak bardzo nam pomogą te mamuty, jeżeli będziemy mieli ich kilka. I jeżeli chcecie to zobaczyć, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subika na tym kanale. No i możecie podbijać ten film, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. Wystarczy, że klikniecie łapkę w górę, a obok klikniecie podbij. Ogólnie trochę już tutaj mi pomógł pewien pan i nie wiem, czy wiecie, który pan, ale ten pan też mi pomagał na poprzednich odcinkach, więc możecie się domyślać. Dobra, tu mamy pierwszych kultystów, oni sobie tutaj wejdą i umrą, więc oni niech sobie na razie umrą. No, w każdym razie nie będziemy testować, jak szybko możemy ich zabić, bo jeszcze nie mamy mamutów. W ostatnim update'cie dali nam oto takie flety, którymi możemy teamować, jak widzicie, zwierzęta. Wystarczy, że tutaj sobie podejdziemy, poklikamy trochę i możemy sobie oswoić naszego zwierzaka. I do takiego zwierzaka, na przykład do Baniego, potrzebujemy marchewki. I ogólnie ten flet możemy sobie levelować. Jak widzicie, mamy pierwszy level, są trzy levele tego fleta, więc musimy go zlevelować na trzeci level, żeby pójść do mamutów i oswoić mamuty. A jak się je leveluje? Wystarczy, że po prostu będziemy dawać marchewki tym tutaj królikom albo jakimkolwiek innym zwierzętom. Wystarczy, że po prostu będziemy oswajać. Więc musimy to na początku zrobić i do tego ja bym użył oczywiście kilka farm, żebyśmy mieli łatwiej z jedzeniem, żeby to po prostu samo rosło. Dobra, mamy kilka tych farm. Teraz potrzebujemy krokpota, bo do mamutów, z tego co pamiętam, potrzebne są zupki. I tak, ogólnie na tej farmie rośliny rosną co dwie noce, więc do tego potrzebujemy łóżka. Dzieci nie będziemy ratować, bo będzie nam to za szybko szło, ale weźmy sobie łóżka. Jeżeli byśmy uratowali sobie dzieci, to będzie to szło naprawdę, naprawdę w szybkim tempie. A aktualnie nie potrzebujemy tylu kultystów, którzy nam tutaj będą przeszkadzać i mógłbym po prostu zginąć. Dobra, dajemy pierwszemu. I czy on już jest oswojony, czy jeszcze coś potrzebujemy? Nie, dobra, on już jest oswojony, potrzebuje jedną marchewkę i jak widzicie, level nam się już tutaj też wbił. Mamy też nową klasę Zookeepera ekwipowaną, więc szybciej powinniśmy wbijać level na tym flecie. I mamy wreszcie kilka marchewek, już możemy sobie wziąć i moim zdaniem to już będzie pierwszy, w sensie drugi już level naszego fleta. Dobra, i pyk, czy możemy tak wyrzucić i to po prostu w nią wpadnie? Tak, wpadnie, dobra. Uwalniamy, bo niepotrzebny nam jest i oswajamy kolejnego. Okej, i jeszcze moim zdaniem ze dwa i wtedy już będziemy mieli kolejny level. I jak widzicie, mamy ready for upgrade. Czyli teraz musimy znaleźć pomieszczenie do upgrade'owania tego fleta, bo nie wystarczy, że po prostu jemy tutaj jakby cały ten level, tylko musimy też i zupgrade'ować tego fleta. Więc trochę się musimy nachodzić, ale ten flet możecie, w sensie to pomieszczenie do upgrade'owania fleta możecie znaleźć sobie na mapie. I wygląda ono oto tak, jak widzicie, tutaj też macie coś takiego i takiego czegoś szukajcie u siebie na mapie. Dobra.
A jeżeli nie macie z kim grać w 99 nocy, wbijajcie na naszego Discorda, link macie w opisie, bo tam macie specjalny kanał Szukam do gry i możecie sobie znaleźć znajomego, z którym możecie pograć i nabijać noce. No i też macie dużo innych gier, więc polecam wbijać.
Wchodzimy i wygląda to oto tak. Teraz wkładamy sobie tutaj fleta i on zaraz się powinien zupgrade'ować. Mamy już drugi level. Dobra, pyk. O kurde, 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 kurde. Dobra, mamy strong flashlighta, więc... Oj, dobra, on nie poleci w moją stronę, bo on leci tylko w jedną, jak się ustawi. Weźmy sobie to też wszystko, włóżmy już do crockpota, żeby zacząć robić zupki, bo wydaje mi się, że będzie ich potrzebne trochę. Dobra, pierwsza jest. Niech pójdzie do lodówki, może się nie zepsuje. Dobra, mamy aktualnie 3 zupki, na razie tyle starczy. Weźmy sobie w sumie jedną do inwentory i oswajamy znowu króliki. Tylko to nie będzie długo, jak widzicie, jeden królik oswojony i mamy już tyle levela. Ostatni już królik nam został, teraz wystarczy, że rzucimy mu to. I czy mamy? Tak, mamy już ostatni level, idziemy to upgrade'ować. I jak wygląda ostatni flet? A wygląda oto tak, to jest ostatni, czy jeszcze coś możemy wbić? Nie, dobra, to jest ostatni. Dobra, mamy tu kultystów, ale oni sobie wejdą tutaj i zaraz umrą. Wchodzicie tu? Chodźcie, dobra, pyk, pyk, nie ma kolejnego. I jeszcze tutaj kilka zostało, ale oni sobie chyba poradzą z wejściem tu i z śmiercią natychmiastową. I idziemy po mamuta. Jeszcze dla osób, które chciałyby oswoić mamuta, to jest taki problem, że biom lawowy ma 50% na zespałnienie się zamiast zimowego, więc jeżeli macie zimowy biom, to na pewno nie będziecie mieli lawowego, przynajmniej z tego, co ja wiem. Weźmy sobie tego Wildfire'a, zobaczymy, czy ich to zabije. Dobra, zabije tych basicowych. Tak, ja bym zrobił to w taki sposób. Walniemy sobie tego mamuta i on powinien za nami pójść, tylko że tutaj się chyba zbugował. Powinien za nami pójść i ja bym go przyprowadził trochę do naszej bazy, żeby po prostu był bliżej i żeby nam było łatwiej go oswajać, bo trochę czasu to zajmie, a jeszcze mamy kilka mamutów do oswojenia. Więc idziemy z nim i zaczniemy go oswajać przy naszym kampie i wtedy on powinien po prostu się zatrzymać w miejscu, bo jeżeli oswajamy, to jak wiecie, nie giną wtedy nasze zwierzęta.
Jeżeli zawsze chcieliście mieć najlepsze rzeczy w grach w Robloxie, to na stronie Bloxboom możecie je kupić. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo petów, wszystkie najlepsze pety w grze i z moim kodem FMAKJU macie 10% zniżki na wszystkie rzeczy. Albo jeżeli ciężko wam jest napisać FMAKJU, to napiszcie FMAK. FMAK też działa i też macie 10% zniżki. Teraz zostało już tylko dodać bota do znajomych, bić do niego i odebrać od niego swoje zakupy.
W sensie nie biją nas te nasze zwierzęta, dobra. Weźmy go, zacznijmy oswajać. Kurde no, żeby nie wrócił tam. Pyk, walnąłem go. I czy ja teraz go mogę oswoić? Tak, mogę, dobra, dobra. Ej, jakie to jest małe! Jak to ciężko wyklikać. O nie, o nie, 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 nie. Nie gadaj, że się nie uda. Dobra, udało się. Bo kliknąłem przez przypadek na tego królika. Ej, długo się go będzie oswajało, naprawdę. Ja już trochę tutaj klikam. I to jest pierwszy level jakby oswajania, a jest ich kilka. Ej.
Dobra, ej, nie udało się? Dobra, pyk, jeszcze raz musimy spróbować. Bo teraz akurat, o, dobra, mamy. O, jak widzicie, potrzebujemy dwóch pumpkinów i jednego cake'a. Dobra, spoko, spoko, to chyba będziemy mieli, jeżeli już tutaj zaczęły rosnąć pumpkiny. Nie, oczywiście, że nie zaczęły rosnąć pumpkiny, ale cake'a możemy jednego dać, bo jak widzicie, mamy ich trochę. Cake'ów akurat ciężko jest znaleźć na mapie. No one dla mnie są rzadkie po prostu, więc nie jest to takie łatwe do zrobienia. Musimy zjeść tutaj wszystkie te karocy, żeby nam tu dynie zaczęły rosnąć zaraz. Weźmy sobie jeszcze jedno łóżko, kupmy. Może nam pomoże, może to będzie szybciej rosnąć. Mam nadzieję, że rzeczywiście to tak działa, że jeżeli rosną nam noce szybciej, to szybciej też tutaj nam jedzenie się produkuje. I mamy już... O nie! O nie! Ej! Jeden pumpkin mi <laughs> wleciał do crockpota, no. Nie, no nie może tak być. Ej, ile nam to zajmie robienie tego? Może jednak dorobię trochę tych farm. Pyk, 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 pyk. Dobra, niech kilka nie będzie jeszcze, bo na pewno nam to pomoże. I minęło za dużo czasu i musimy oswajać go jeszcze raz. Aha, on nie może tak czekać długo. Kurde no, może to niech rosną te pumpkiny już. Okej, tutaj mam napisane, że rosną co 2 dni, czyli nie co noce, więc bez sensu zrobiliśmy te łóżka, bo to rośnie co 2 dni, czyli tylko dni się liczą. Dobra, mamy pumpkiny, więc weźmy te pumpkiny. Pyk, dobra. Udało się. I zrobimy pierwszy level chyba dopiero tego mamuta. I pyk. I czy on jeszcze dużo potrzebuje tego teamowania? O Boże, ej, nie gadajcie, że za każdym razem będzie trzeba dawać to samo. Jeżeli będzie trzeba dawać to samo, to będzie naprawdę ciężko. Będzie naprawdę, to naprawdę ciężko. Tak, trzeba dawać to samo. Ej, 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 to będzie nie do zrobienia. To będzie naprawdę, naprawdę, naprawdę ciężkie. Robimy tych farm dużo. Ej, wszystko kupiłem. Albo mi się skończyło. Nie, nie skończyło mi się. Dobra, czyli możemy tych farm kupować ile chcemy. W sensie nie, właśnie nie możemy kupować tych farm ile chcemy, bo one się... W sensie jest limit na te farmy. Ale teraz to już powinno przyspieszyć, bo mamy naprawdę dużo tych farm. Dosłownie mamy wszystkie farmy, jakie się da, wykupione, więc powinno to przyspieszyć. Tylko ognisko na tutaj gaśnie, ale to zaraz kultyści przyjdą, powinni zginąć i się ich tutaj wrzuci. Dobra, idą i od razu umierają. Ja się tutaj schowam, to mnie nie trafią nawet. Pyk, kolejny zginął i jeszcze chyba kilku powinno wejść. Tak, idą wszyscy, patrzcie, giną fajnie. Ile ja będę miał paliwka do ogniska. I wszystkich wrzucamy do ognia. Ej, dobra, wcale to tak dużo nie pomogło. My możemy oil drilla sobie kupić. Dobra, kupmy oil drilla, bo on nam pomoże tutaj produkować trochę paliwo. Bierzemy ciacho i bierzemy dwa pumpkiny. Mogę je schować od razu? Mogę. Dobra, to będzie bezpieczniejsze. Ty, ciastko urosło normalnie na tym. Wyrzućmy sobie to wszystko tu. Dobra, pumpkin, pumpkin i ciastko. Dobra, mamy już drugi level chyba jego. Problem jest, ognisko nam zgasło. I mi tu przychodzi ten deer. Czy ja zdążę szybko coś ogarnąć do tego ogniska? Jeszcze jestem głodny. Ej, muszę wrócić, muszę wrócić. Kurde no. Nie no, że takie problemy będą, to ja nie wiedziałem. Pyk, dobra, zjedzone, zjedzone. Jesteśmy zamknięci, więc nie powinno się nic nam tutaj stać. Jednak może się stać, bo nie mam latarki dalej, ale on tu nie wejdzie. Czy wejdzie? Nie wejdzie, dobra.
Uciekamy stąd. Mamy fuela tak naprawdę, tylko że fuel jest mokry. <laughs> No to będzie musiał wyschnąć i dopiero będzie mógł się tutaj włożyć do ognia. A nasz fuel generator też nic nie generuje na razie. O dobra, wleciało już coś, coś wleciało. Dobra, więc mamy już trochę, jak widzicie, pumpkinów uzbieranych, trochę ciastek też mamy, więc idziemy po kolejnego mamuta. A z tym mamutem, którego widzicie tam, wydarzyła się jedna niefajna sytuacja, ale zaraz wam powiem, co się stało. No jak widzicie, on niby można go oswoić, ale zaraz zobaczycie, co się stało. Więc uważajcie, żeby wam się to nie stało, ale zaraz wam powiem, tylko znajdziemy kolejnego mamuta. Dobra, pyk i zaczynamy go teamować. I dajmy mu już te potrzebne rzeczy. Dobra, jedna dynia, druga dynia i ciastko. Pyk. I teamujemy go drugi raz. Teraz już szybko pójdzie, bo już mamy wszystko przygotowane, więc powinno pójść naprawdę szybko. Dobra, mamy już jeden level zrobiony, teraz robimy kolejny level. Pumpkiny 2, 1 i drugi i kolejne ciastko. I kolejny raz go musimy steamować. Dobra, jeszcze tylko dwa razy, jeszcze tylko dwa razy starczy nam wszystkiego, na pewno. Dobra, i ostatni raz, czy ile jeszcze? Dobra, jeszcze raz tylko i będziemy mieli mamuta. Mam nadzieję, że nic się nie stanie jakiegoś niespodziewanego i zginę, no mam nadzieję, że uda się zrobić to. Ale raczej uda się go oswoić, bo tu już nie ma problemu, tylko teraz noc się zbliża. Kurde no. Pyk, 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 pyk i mamy. Dobra, mamy go oswojonego, tak, mamy oswojonego mamuta. Ej, i normalnie go mogę posadzić? Sit. Ej, nie mogę go posadzić. Follow. On idzie za mną? Idzie za mną, ale jak chcę go posadzić? Okej, to on po prostu stoi w miejscu. Czyli on nie siada. To weźmy go follow. Ej, dobra, działa, możemy steamować kolejnego mamuta. Dobra, bo wcześniej mi się coś zbugowało i nie mogłem w ogóle teamować mamuta, bo strzeliłem do niego, więc nie strzelajcie do tych mamutów, jak już się teamujecie, bo potem się bugują i nie da się ich w ogóle teamować. Ale dobra, da się, więc jest naprawdę spoko. Dobra, już myślałem, że nie uda się zrobić tej armii, ale jednak się udało. Dobra, dostaję pierwsze jedzenie i wracamy po kolejne. Zacznijmy go sobie może oswajać, żeby już potem nie trzeba było tego robić. Dostaję i... Ej, nie dostał czegoś? Dobra, dostał wszystko. I jeszcze raz go teamujemy, już ostatni raz. Dobra, ostatni raz to robimy i będziemy mieli dwa mamuty już. I zaraz sobie zobaczymy, jak one będą biły i jak będą zabijać kultystów. Ostatnie jedzenie dostaję i mamy oswojone już dwa mamuty. Dobra, jak one będą za mną szły? Czy on jest zbugowany? Dobra, ale one się powinny do mnie przeteleportować, jeżeli za mną idą. Tak, dobra. Mamy dwa mamuty, patrzcie, jak to wygląda, jak one idą w ogóle wolno. Dobra, i jak one zadziałają na takiego pająka? Dobra, na hita go zabiły. Ale dobra, to jest akurat słabiutki mobik. Dobra, weźmy sobie tamtego wilka. I czy one będą walczyły z tym wilkiem, który tam idzie? Jeżeli on mnie zacznie bić chyba dopiero. Tak, dobra, i one też go mają chyba na hita, tak, tylko one się zbugowały trochę. To zobaczmy coś innego, coś innego. O, tam mamy alfa chyba wilka, więc strzelmy sobie do niego.
I jak on mnie walnie, to mamuty powinny pomóc. O dobra, dwa mnie walnęły. Ej, dobra. To szybciutko idzie, tylko ten jeszcze musi mnie walnąć i mamuty też go powinny wtedy bić. Dobra, pyk i go nie ma. Jestem ciekawy właśnie jak z kultystami albo z armią wilków. Zbierzmy sobie armię wilków, zbierzmy ich po prostu trochę więcej i zobaczmy, jak na większą ilość wilków one zadziałają. Dobra. O nie, dobra, noc się zrobiła i zbugowały się po prostu. Patrzcie, co tu się stało. Aha! Ej! Widzieliście to? Dobra, mamy dowód przynajmniej, że gra jest zlagowana. Dobra, mamy już mamuty, ja też już żyję, bo się odrodziłem. Jakby inaczej, jak gra jest zlagowana, to można sobie pomóc. Dobra, jesteśmy na biomie lawowym, strzelmy sobie do takiego jednego kultysty. Dobra, niech ten kultysta nas walnie i dobra. One sobie trochę z nim poradzić nie... O, patrzcie, go odepchnęły, dobra, wrzuciły go do lawy. Ale czekamy, aż kultyści przyjdą atakować nasz obóz i wtedy zobaczymy, bo tutaj nie ma sensu tego testować. Jestem ciekawy, jak bardzo ułatwi nam to przeżywanie nocy, no bo co noc nas atakują w sumie, więc tym nam mamuty powinny pomóc. 59 nocy mamy, ale nadal musimy czekać na kultystów. Idą nasi kultyści, mamy już full HP, ale dobra, zjedzmy jeszcze sobie cake'a, żeby na pewno mieć full, full, full. I gdzie są kultyści? Dobra, tutaj są. Pyk. Niech oni tu przyjdą, niech mnie zaatakują, tylko ja nie mogę wyjść, patrzcie. Ej, one normalnie blokują wejście. Dobra, niech mnie zaatakują, pyk. Wszyscy, wszyscy niech mnie dotkną, tylko żebym nie zginął. Dobra, pyk. I jak one tam sobie dają radę. Dobra, tych biją. Ej, dużo im jakoś bardzo nie zadają, jakoś bardzo dużo im nie zadają. Ej, ja nie mogę się dać znowu dotknąć. Ale czy tamtych zabiły, czy nie zabiły tych tutaj w środku? Nie zabiły ich. Dobra, pyk. No i zginąłem, ale czy one sobie poradzą z tymi tutaj? Zobaczmy, czy one sobie poradzą z tymi kultystami. Dobra, z tymi sobie radzą. Widzicie, bo ta gra się trochę laguje, już jest tyle itemów. Okej, żyję znowu i czy zostali tu jacyś kultyści? Dobra, są strzelający, czyli najgorsi, ci, którzy mogą mnie zabić dosłownie na kilka hitów. Chodźcie tutaj, czy się przeteleportują te mamuty? Chodźcie, chodźcie, mamuty. Chodźcie, no. Nie no, ej, one są pobugowane tak. Muszę je normalnie wpuścić tędy. Chodźcie i wchodźcie tu. Ej, no nie wejdą tu, dobra. Weszły, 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 weszły. O, dobra, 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 biją, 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 biją. Ej, one są spoko, tylko trzeba rzeczywiście umieć z nich korzystać. Trzeba być z daleka od tych kultystów w miarę, żeby kultyści nas po prostu nie zabili. I zabijają, zabijają, ale one się bugują, bo patrzcie, one normalnie nie mogą przechodzić przez tekstury, więc one, trzeba je przepuszczać, wpuszczać tutaj. Więc najlepiej one by zadziałały na pewnie wilki i jakieś takie moby gorsze. No patrzcie, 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 co tam się dzieje z nimi. Więc sami sobie ocencie, jak działają te mamuty. Działają tak se moim zdaniem, tak se przez lagi, które są w grze. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!